Leżałam w szpitalnym łóżku, a moje dzieci śmiały się z mojej słabości i w tej chwili poczułam, że ból operacji nie był niczym w porównaniu z bólem serca. Światło jarzeniówek migotało, rzucając zimne, blade smugi na ściany. Zapach środków dezynfekcyjnych drażnił nozdrza, a rytmiczne piknięcia aparatury przypominały mi, że jeszcze żyję, że moje serce wciąż walczy. Kroplówka kapała powoli, jakby odmierzała sekundy mojego upokorzenia. Byłam słaba, przykuta do łóżka, z ciałem pełnym ran i szwów, ale wierzyłam, że w drzwiach zobaczę twarze, które przyniosą mi ulgę. Wierzyłam, że przyjdą moje dzieci i ich obecność doda mi sił, tak jak kiedyś moje spojrzenie dodawało odwagi im. Drzwi otworzyły się nagle, bez pukania. Weszli razem, mój syn i córka, a za nimi wnuki, które nawet nie spojrzały w moją stronę. Ich kroki były szybkie, zdecydowane, obce. Patrzyli na mnie nie tak, jak patrzy się na matkę, ale jak na kogoś, kogo trudno znieść. Otworzyłam usta, żeby coś powiedzieć, ale nie zdążyłam. Syn pierwszy odezwał się głosem niskim, pewnym siebie, który kiedyś znałam jako dziecięcy szept pełen strachu. No i co, mamo? Całe życie byłaś taka silna, taka niezłomna. Zawsze powtarzałaś, że bez ciebie nikt sobie nie poradzi. I co teraz? Uśmiechnął się krzywo, a jego spojrzenie było twarde jak stal. W jego tonie było szyderstwo, którego nigdy wcześniej u niego nie słyszałam. Córka usiadła na krześle obok mojego łóżka, skrzyżowała ramiona i patrzyła na mnie z góry, jakby już dawno mnie osądziła. Teraz jesteś nikim. Leżysz tutaj, bezradna, zdana na innych. Całe życie byłaś dla nas ciężarem, nawet jeśli tego nie widziałaś. Teraz to ty cierpisz. I wiesz co? Dla nas to sprawiedliwość. Ich słowa spadały na mnie jak kamienie. Nie mogłam się bronić, nie mogłam nawet odwrócić głowy, bo każdy ruch sprawiał ból. Patrzyłam na nich i nie rozpoznawałam własnych dzieci. To byli ludzie, których kochałam najbardziej, którym oddałam każdą cząstkę siebie. Teraz ich oczy były zimne, pełne gniewu i dziwnej satysfakcji. Wnuki stały pod ścianą. Jedno bawiło się telefonem, drugie stukało butem o podłogę, jakby chciało jak najszybciej stąd wyjść. Ani jedno nie podeszło, nie zapytało, jak się czuję. Czułam się niewidzialna. Chciałam coś powiedzieć, wyciągnąć rękę, ale kroplówka i bandaże przypominały mi o mojej bezsilności. Głos ugrzązł mi w gardle. Słyszałam tylko w myślach pytanie: za co? Dlaczego mój własny syn i moja córka patrzą na mnie jak na wroga?
Nie było w nich cienia współczucia. Ich obecność nie przyniosła ulgi, przyniosła ból większy niż wszystkie operacje i choroby razem. W tamtej chwili zrozumiałam, że człowieka można zniszczyć nie chorobą, ale obojętnością i szyderstwem najbliższych. Kiedy ich słowa wciąż odbijały się w mojej głowie, poczułam, że muszę uciec myślami gdzieś daleko, w czasy, kiedy życie miało inny smak. Widziałam siebie młodą, silną, pełną energii. Po śmierci męża wszystko spadło na moje barki. Dom, dzieci, rachunki, każdy dzień walki o przetrwanie. Nie pytałam nikogo o pomoc, nie czekałam na cud. To ja pracowałam w fabryce, dźwigałam skrzynki, szyłam ubrania po nocach i gotowałam z niczego. Moje dzieci nie znały głodu, choć ja często zasypiałam z pustym żołądkiem. Nie wiedziały, jak marzłam w zimie, bo oddawałam im koce, a sama przykrywałam się starym płaszczem. Byłam dumna, że daję radę, że one mają dzieciństwo, którego ja nigdy nie zaznałam, ale gdzieś w tym wszystkim popełniłam błędy. Pamiętam, że nieraz byłam zbyt surowa, że kazałam im uczyć się zamiast pozwolić na zabawę. Krzyczałam, gdy zawodziły, bo bałam się, że świat je zmiażdży, jeśli będą słabe. Być może wtedy zasiałam w ich sercach ziarno goryczy, którego dziś już nie potrafią mi wybaczyć. Czy naprawdę całe moje poświęcenie zostało zapomniane tylko dlatego, że czasem byłam twarda? Czy wszystkie lata wyrzeczeń wymazała jedna chwila, w której nie umiałam okazać czułości? Patrząc na zimne twarze moich dzieci przy szpitalnym łóżku, zaczęłam rozumieć, że dla nich moje błędy ważą więcej niż wszystkie ofiary. Następnego dnia weszli do sali z tym samym chłodem w oczach. Siedziałam nieruchomo, zmęczona kolejną bezsenną nocą, a w środku miałam tylko jedną nadzieję, że może dziś będzie inaczej, że zobaczę w nich choć cień troski. Syn usiadł na krześle, rozłożył się wygodnie i powiedział półgłosem, tak aby wszyscy słyszeli: Pamiętasz, mamo, jak mówiłaś, że bez ciebie zginiemy, że jesteś naszą siłą, że tylko ty potrafisz utrzymać nas przy życiu? No i co teraz? Kto podtrzyma ciebie? Śmiech, który wyrwał się z jego ust, był jak nóż. Córka spojrzała na niego, a potem na mnie i dorzuciła swoje. Całe życie stawiałaś się ponad nami, teraz wreszcie leżysz i nie masz nic do powiedzenia. I wiesz co? Dobrze ci tak. Zamarłam. Chciałam odpowiedzieć, ale z ust nie wydobył się żaden dźwięk. Tylko łzy napłynęły do oczu, a ręce zaczęły drżeć na pościeli. Nie z bólu ciała, ale z poczucia upokorzenia. Przypomniałam sobie, jak te same usta, które teraz rzucały szyderstwa, kiedyś wołały mnie w nocy.
Mamo, przyjdź, bo miałem zły sen. Jak te same dłonie, które teraz gestykulowały z kpiną, kiedyś chwytały mnie za rękę, prosząc o pomoc przy pierwszych krokach. Jak to możliwe, że w sercach moich dzieci miłość ustąpiła miejsca pogardzie? Cisza w sali była ciężka, przerywana jedynie cichym sykiem aparatury i moim nierównym oddechem. Myślałam, że może już wszystko zostało powiedziane, że więcej bólu z ich ust nie usłyszę. Ale się myliłam. Syn odchylił się na krześle, skrzyżował ręce i patrzył na mnie długo, aż w końcu wypalił. Może myślisz, że my zapomnieliśmy? Że twoje krzyki, twoja surowość zniknęły razem z czasem? Całe dzieciństwo musieliśmy znosić twoje wymagania, twoje wieczne musisz, powinieneś, nie wolno. Nigdy nie byłaś dla nas ciepła, nigdy nie przytuliłaś, tylko zawsze kazałaś nam być silnymi. A teraz zobacz, kto jest słaby. Słowa te brzmiały jak wyrok. Zamiast troski w ich głosach była zemsta. Córka przytaknęła bratu, jej oczy błyszczały dziwną satysfakcją. Pamiętam, jak mówiłaś, że muszę zrezygnować z zabawy, bo nauka jest ważniejsza. Jak płakałam, a ty kazałaś mi siedzieć przy książkach, nie umiałaś dać mi miłości, więc dlaczego mam dziś okazać ją tobie? Całe życie miałaś nad nami władzę, a teraz leżysz i jesteś zależna od innych. To jest sprawiedliwość, mamo. Sprawiedliwość. Poczułam, jak powietrze uciekło mi z płuc. Każde ich zdanie wbijało się we mnie mocniej niż igła kroplówki. Oni nie przyszli mnie wesprzeć. Przyszli, by wreszcie powiedzieć to, co od lat nosili w sercach. Przyszli, by zobaczyć mnie słabą, złamaną, upokorzoną. Patrzyłam na ich twarze, które kiedyś były najdroższe na świecie. Szukałam w nich dzieci, które tuliłam, którym śpiewałam kołysanki, które chroniłam przed całym światem, ale nie znalazłam już niczego. Byli jak obcy, którzy tylko noszą moje rysy. Najbardziej bolało mnie to, że moje wnuki siedziały w kącie i słuchały tego wszystkiego bez słowa. Nie protestowały, nie broniły mnie. Patrzyły obojętnie, jakby chłonęły ten sam chłód, który zatruł serca ich rodziców. Wtedy zrozumiałam, że to nie choroba mnie zabija, to nie szwy ani blizny. Zabija mnie ich pogarda, ich satysfakcja z mojego cierpienia i że dla nich każdy mój oddech nie jest powodem do radości, ale przypomnieniem, że wreszcie mogą być silniejsi ode mnie. Nigdy nie przypuszczałam, że moje dzieci uznają mój ból za sprawiedliwość. Kiedy wyszli, w sali zapadła głucha cisza. Zostałam sama, tylko z odgłosem aparatury i tykaniem zegara zawieszonego gdzieś wysoko na ścianie. To było najokrutniejsze, cisza, która dusiła bardziej niż jakikolwiek ból fizyczny. Obróciłam się powoli w stronę szafki przy łóżku. Leżała tam mała koperta, w której trzymałam stare fotografie. Wyciągnęłam je drżącą ręką, jedna po drugiej, jakby były ostatnimi dowodami, że moje życie naprawdę miało sens.
Na pierwszym zdjęciu widniał mój syn, jeszcze mały chłopiec, ubrany w za duży sweter, śmiejący się szeroko, kiedy trzymał w rękach drewniany samochodzik, który własnoręcznie dla niego zrobiłam. Pamiętam, jak całą noc piłowałam i malowałam ten kawałek drewna, żeby rano mógł znaleźć prezent pod poduszką. Wtedy jego oczy błyszczały szczęściem, a ja czułam, że każda ofiara jest tego warta. Na drugim zdjęciu córka stała z plecakiem w progu szkoły. Miała łzy w oczach, bała się pierwszego dnia, a ja klęczałam obok i mówiłam: nie bój się, kochanie, damy radę, będę zawsze z tobą. Ściskałam jej drobną rączkę, a w sercu obiecywałam, że nigdy jej nie opuszczę. Teraz te same dzieci, które kiedyś trzymały się kurczowo mojej spódnicy, patrzyły na mnie jak na kogoś, kto nigdy nie zasługiwał na miłość. Patrząc na te fotografie, łzy płynęły bez zatrzymania. Każde zdjęcie było jak otwarta rana. Wszystkie wspomnienia, które miały dawać siłę, teraz tylko potęgowały poczucie pustki. Pomyślałam, że chyba właśnie tak wygląda najgorsze więzienie, nie mury i kraty, ale własne łóżko szpitalne, otoczone wspomnieniami, które zamieniają się w ostrza. Na stoliku obok mnie stał kubek z herbatą, którą pielęgniarka przyniosła wcześniej. Zimna, nieruszona, jakby nawet ona wiedziała, że nie mam już siły sięgnąć. Spojrzałam na ten kubek i nagle uświadomiłam sobie, że całe moje życie wygląda podobnie. Najpierw gorące i pełne troski, a teraz zimne, zapomniane, odstawione w kąt. W nocy, kiedy korytarze szpitalne pogrążyły się w ciemności, powiedziałam szeptem do zdjęć rozłożonych wokół mnie: dla was byłam całym światem, a dla waszych dzieci jestem nikim. Jak to się stało, że moje serce, które biło tylko dla was, dziś jest dla was ciężarem? Tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Leżałam w ciszy, słuchając odgłosów korytarza, stukotu kroków pielęgniarki, przesuwania wózka, szelestu drzwi. Każdy dźwięk był jak echo obcego świata, w którym dla mnie nie było już miejsca. Patrzyłam w sufit, a w głowie wciąż powtarzały się słowa moich dzieci. Jesteś nikim, to sprawiedliwość. Mówiły to bez emocji, jakby wydawały wyrok. I nagle zrozumiałam, że to nie choroba mnie zabija, to nie blizny po operacji, nie kroplówki, nie zmęczone ciało. Zabija mnie ich obojętność. Odwróciłam się do zdjęć, które wciąż leżały na szafce. Uśmiechnięte twarze sprzed lat kontrastowały boleśnie z zimnymi spojrzeniami dorosłych dzieci, które dziś widziałam przy moim łóżku. Tamte małe ręce, które kiedyś chwytały moją dłoń z ufnością, teraz odsunęły się, jakby dotyk matki był czymś nieczystym. Łza spłynęła mi po policzku i upadła na fotografię, rozmazując atramentowe rysy. Szeptałam do siebie, największym bólem nie jest śmierć. Największym bólem jest życie wtedy, gdy własne dzieci czerpią satysfakcję z twojego cierpienia.
W tej chwili poczułam dziwny spokój. Już nie walczyłam ze łzami, nie prosiłam o zrozumienie. Wiedziałam, że nie usłyszę go nigdy. Być może moje błędy były większe, niż potrafiłam przyznać. Być może moje dzieci nie potrafią wybaczyć, ale żadna wina matki nie powinna stać się powodem do śmiechu nad jej słabością. Zamknęłam oczy, a cisza ogarnęła mnie jak miękki całun. Myślałam tylko o jednym, że człowieka można pogrzebać jeszcze za życia, nie w ziemi, nie w trumnie, lecz w sercach własnych dzieci.